50 000 widzów już za nami. Z tej okazji obiecałem wam Q&A.
No skoro formalności mamy już za sobą, to możemy lecieć z pytankami. Pytanie numer 1. Czy ty i Buki to ta sama osoba? Nie. Czy będą jakieś creepypasty na twoim kanale? Raczej nie będzie. Uważam, że creepypasty w moim wykonaniu w żadnym stopniu nie są straszne, a wręcz czasami żałosne. Jeżeli chcecie posłuchać dobrych creepypast, to polecam wam kanał Azergothil. Człowiek to potrafi robić i dobrze mu to wychodzi. Czy jesteś Bukim lub czy kiedyś byłeś, bądź jesteś też innym youtuberem? Od dziecka miałem pewien talent. Wiecie, potrafiłem udawać i naśladować inne osoby. Dzisiaj jestem Buki. Jutro mogę być Turpatem, a pojutrze mogę być tobą. Czy zrobisz kiedyś spotkanie z widzami? Nie, prawdopodobnie nie zrobię, ponieważ nie lubię być w centrum uwagi. Osobiście preferuję zostać w cieniu i wykonywać swoją robotę. Patryk pyta, która kreskówka z tych, które oglądałeś, jest dla ciebie najbardziej poryta? Nie wiem, czy mam najbardziej porytą kreskówkę, ale strasznie boję się kreskówki Chojrak Tchórzliwy Pies, ponieważ za młodu miałem psa i po emisji pierwszego odcinka on zniknął i nigdy nie wrócił. Nie wiem, co się z nim dzieje. Czy niszczysz nasze dzieciństwo, ponieważ sam miałeś złe? Oczywiście, że nie. Niszczę wasze dzieciństwa, ponieważ mam z tego sadystyczną przyjemność. No i lubię patrzeć na wasze łzy. Ale tak na serio, to mi się po prostu nudzi. Mateusz pyta, jak piłki uprawiają seks? Jaki jest cel twojego kanału na YouTube? To jest dobre pytanie i na pewno kiedyś na nie odpowiem, ale nie w tym momencie. Powiem tak, na pewno nie jest to jakiś błahy powód jak milion subskrypcji czy miliony zarobionych monet. To coś innego. Najprawdopodobniej wyjaśnię to wszystko na samym końcu. Co sądzisz o dzisiejszym YouTubie i jak wspominasz stary YouTube? Dzisiejszy jest o wiele lepszy, ponieważ sam na nim jestem. I to na dwóch kanałach. Hej Fuzjonku, oto pytanie. Miałem niedawno sen, jakoby spotkałem ciebie i Axelfisha w lesie na spacerze z młodym. Nie pytaj dlaczego w lesie. Chodzi o to, że byłeś bez piłki, tylko miałeś normalną twarz, którą opiszę i chciałbym dowiedzieć się, czy to chociaż w paru procentach to ty. To jest dobra uwaga. Brunet, spokojne oczy, mały nos, prawie próchnica ryja, inaczej pryszcze i średnie usta. Czy to ty? No jak możesz zauważyć, nie. Pytanko, czy wierzysz w swoje teorie? Wierzę, ale nie we wszystkie. Jestem w stanie chociażby uwierzyć w teorię o Dexterze z Aspergerem. Wierzę także w teorię o Blue w zespole R oraz o tym, że Giovanni był dobry. Jednakże wiem, że na moim kanale są także teorie przesadzone i absurdalne i nie mają racji bytu na tym kanale, Ale przynajmniej jest ciekawie w komentarzach. Co cię skłoniło do nagrywania na YouTube? To wszystko zależy od tego, o jakim okresie mowa. Mój pierwszy film wstawiłem około 6 lat temu i był to filmik, który był tutorialem, jak instalować czcionki do systemu. 2 lata temu zrobiłem reupload tego filmu z moim głosem, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie będą linki, będziecie mogli usłyszeć, jak brzmiałem 2 lata temu. A co do teraźniejszości i tego kanału, to wszystko za sprawą Turpata, ale o tym możecie posłuchać w Kronice YouTuberów na jego kanale. Dlaczego nagrywasz teorie z bajek, a nie na przykład gry lub vlogi? Po pierwsze, była to świeżość na polskim YouTubie i nie ukrywam, że gdy sam urosłem w siłę, to zaczęły się pojawiać mniejsze kanały również z teoriami o kreskówkach. Po drugie, podobają mi się moje materiały i naprawdę nie przeszkadza mi to, że dla większości osób brzmią one strasznie absurdalnie. Osobiście lubię takie teorie i podoba mi się tematyka mojego kanału, więc pomyślałem, że może to zainteresuje inne osoby. I jak widzicie, zainteresowało. Na chwilę obecną ponad 50 000 osób. Kacper pyta, co byś zrobił, gdyby twój fan, fanka był ciężko chory i zostałoby mu kilka dni życia, a jego największym marzeniem byłoby spotkanie się z tobą? Prawdopodobnie bym się z nim spotkał. Może jestem skurczybykiem, który niszczy wasze dzieciństwa, ale jednak coś tam sumienia we mnie zostało. Adam pyta, masz 3DS-a? Jeśli tak, to podasz mi swój friend code? Mam 3DS-a, ale nie podam ci swego kodu, bo i tak nie gram w gry przez neta. Mam teorię, dlaczego Fuzionek jest pół piłką i pół człowiekiem. Ponad 29 lat temu był wybuch w Czarnobylu i promieniowanie było tak silne, że doleciało do jego rodziców, którzy właśnie kopali piłkę. I wirus krążył w nich przez wiele lat i cały czas ewoluował, aż doszło do dziecka. I wszystkie wirusy z ich ciał weszły do ciała noworodka i narodził się Fuzionek, człowiek piłka. Nie mam odpowiedzi na ten komentarz, po prostu chciałem go przeczytać. Czy będzie na twoim kanale albo na osobnym jakaś seria z gier? Wydaje mi się, że nie. Krystian pyta, skąd pomysł, żeby na twoim zdjęciu był gostek z piłką zamiast głowy? W ten sposób mogłem wykreować nową postać i prawdopodobnie jeszcze kilka takich wykreuję. I nawet się nie połapiecie, że którąś z nich jestem ja. I to by było na tyle w dzisiejszym specjalnym wydaniu Q&A z okazji 50 000 widzów. W następnym filmiku wrócimy do standardowej wersji materiałów, więc do zobaczenia!